Wysoko ponad naszymi głowami istnieje zadziwiająca forma życia. Operator żurawia to niezwykła istota. Musi być twardy jak Clint Eastwood. Przetrwa w każdych warunkach. W mrozie, deszczu, wichurze, a być może nawet na koncercie Martyniuka. Musi być opanowany jak Steven Seagal, spostrzegawczy jak Stevie Wonder i zwinny jak puma. Bo na żurawie wciąż wchodzi pieszo. A przecież tak być nie musi, bo nie po to zeszliśmy z drzewa, żeby teraz dygać po drabinie jak orangutan. Dlatego pomyśl o komforcie i bezpieczeństwie swoich operatorów. Tak niewiele trzeba, żeby ułatwić im życie i wykonywanie codziennych obowiązków. Koniec z dyktaturą drabiny. Prostym i skutecznym sposobem jest zastosowanie windy, którą oferujemy. Montaż wykonujemy szybko i solidnie, a użytkownik tryska radością na myśl o wygodnym i nowatorskim rozwiązaniu. Niemiecka jakość to gwarancja niezawodności. Winda jest powszechnie stosowana we Francji i Skandynawii. Dlaczego mielibyśmy być gorsi? Wnętrze projektował nieślubny praprawnuk szwagra Michała Anioła. Szybka jak inflacja. Wytrzymała jak cierpliwość polskich przedsiębiorców. Przydatna przede wszystkim w trudnych warunkach atmosferycznych, kiedy zachodzi konieczność szybkiego opuszczenia żurawia oraz wtedy, kiedy ciśnie pęcherz. Innowacyjna technologia pozwala poruszać się zarówno w górę, jak i w dół. Zaufaj sprawdzonym rozwiązaniom. TADEX. Nowoczesna i bezpieczna budowa.